Witam już w czwartym odcinku z serii Konta Zabawkowicza i dzisiaj wstałem dość wcześnie i nagrywam film wraz z premierą, tylko sobie to na początku. Tak, i zauważyłem, że oni stawiają w niedzielę o 9, więc teraz nie wiem, ile to będzie trwał, bo nie premiera jest. Oczywiście ten nagrywany, w sobotę będzie nagrywany odcinek z naszej serii, w niedzielę Zabawkowicz i w poniedziałek będzie nagrywany Piłkarzyków. Tak, to będzie jak będzie, tak na razie. Mam nadzieję, że mnie zajmie. Za dźwięk premiery. Dzisiaj komentujemy koniec ferii koszmar. No tak, bo oni są w Warszawie, tylko właśnie ferie za... No w sumie skończyły dzisiaj ferie i jutro szkołą. No słyszycie. Premiera już pierwsza w marcu. O 14:35, 2 marca. Oczywiście hasełka będą i ty będziesz tutaj oczywiście szukać. Tak, Kasunia? Tak, dokładnie. Tak, myślę tak, oczywiście. No, po prostu tak. Hasełka będą, tak, nie wiem, pewnie zostaną do, znaczy ja mam całą ilość tych haseł, ale nieważne. Nie, nieważne, nic to będzie haseł. Tak, i co? W karcie macie trzeci odcinek, który dość miał dużo wyświetleń. A trwał prawie godzinę. No co? Zaczynajmy komentować. Odliczanie soczyste, bardzo polecam. Sięgają tak samo na pamięć jak ja. Czy oni nie zmienili sobie profilowego? Zmienili sobie profilowego, o kurwa. Oni profilowe zmienili w końcu. I oni tam będą mieli milion. Będą mieli milion subskrypcji, nie? Tak, będziemy robić interakcje z ludźmi. A czy Amelka ma we wrześniu? Dobrze wiedzieć. Super, czyli Amelka we wrześniu. Czyli we wrześniu. O mój Boże, Amelka z mojego rocznika, nie.
Ja tak jakby interakcję z ludźmi bez premiery, co nie? O, odliczaję! Przepraszam, co? Hania też ma we wrześniu urodziny. No nie, czemu dwie mają we wrześniu? No nie. Nie. Dwie mają tam w samym miesiącu co ja. No just saying. No dlaczego? Jakby nie wiem, czy mam z tego dumę, czy nie, jakby hello there. Ej, idź tam.
W tym odcinku.
No to widać, jak Hania to jest oczywiście sobie jakby, jak Hania to sobie jeździ podłogą, ciałem, po podłodze. Bardzo to jest zabite.
Jak tam ci idzie czytanie?
A jak tam ci idzie nauka?
A jak tam ci idzie srania, czy co? <laughs> Co? No dzisiaj wszystko sobie humorystycznych oczywiście było.
Nawet nie pytaj.
No to co?
Weź nie pytaj, weź się
Idziemy grać?
Okej.
Hania, tu jest safe.
A tobie co odbiło?
Nie, nie zwariowałam.
Czy tutaj będzie nowe reklamowanie produktu? Hasło numer pierwsze. Amelka z Hanią grali w safe?
Wiem, że ci ciężko, ale musisz uwierzyć, że jesteś silna i że to wszystko dla twojego dobra.
Otworzę okno, bo mi jest gorąco w pachę. Ale jeszcze u mnie śnieg padł, no jak najbardziej, oczywiście, super.
Tak, to już jutro. Poniedziałek.
No ja jutro mam wolne, więc dzień dobry, hello there. Znaczy nie, albo nie. Muszę, nie pamiętam, który mam. Nie chcę mi się, nie pamiętam, który mam, idźmy dalej, no.
6:40. Wracam do szkoły po feriach, które nawet nie zauważyłam, jak minęły.
Ta gra aktorska jest po prostu przegenialna i ona jest po prostu czysta. Ten film nadal trwa, jakby ten film nadal trwa, co nie?
Jest jeszcze ciemno.
No ja niedługo będzie jasno, nie narzekaj aż tak.
I pada. Super.
U mnie pada śnieg! <laughs> To ta odgrywanie roli jest bardzo soczyste, bardzo ambitne jest to odgrywanie roli, dokładnie, no.
To ja, właśnie pełna dobrego humoru i
No widać tutaj Hania jest pełną radości, tryska normalnie radością.
energii, wracam do szkoły. Czy odpoczęłam?
Reakcja mamy jest na to reakcja mamy jest bardzo wartościowa. <laughs> Hasło numer drugie. Hania czołga się ciałem po podłodze do szkoły. Tak.
Nie. Ferie są stanowczo za krótkie.
W sumie bym się z tym zgodził. <laughs> Ale będzie flashback jaki był początek ferii, proszę bardzo, będzie z flashbacków, proszę bardzo. Ale tak, za rok macie jako pierwsi początek ferii, więc nie narzekajcie, bo początek macie jako pierwsi ferie.
Dziewczyny, spakowałyście się już? Wszystko w walizkach?
Tak.
Na pewno? Z listą?
Tak. Tak.
Bo wiecie co, <sighs> trochę się martwię o ten wasz wyjazd.
Czemu?
No bo przez 2 lata nie byłyście na nartach.
A, czekaj, no czekaj, przepraszam. Czemu nie nagraliście odcinek, jak byliście na obozie? Ja bym chciał to zobaczyć.
Mam nadzieję, że codziennie ćwiczyłyście.
No tak, no oczywiście.
Oczywiście, że ćwiczyliśmy, my ćwiczyliśmy dzień w dzień oczywiście, droga mamo, oczywiście.
Tak.
No rób mi to zdjęcie na Instagram, wszyscy muszą zobaczyć, jak ćwiczę przed feriami, no.
Ja pierdolę. <laughs> No, dokładnie tak, hasło numer trzecie. Amelka mówi, by wszyscy zobaczyli na Instagramie, że ćwiczy.
Robisz?
Amelka, ogarnij się.
O co ci chodzi?
O buty mi chodzi.
A, no to trzeba tak od razu. Rób!
Dobra.
To będzie bardzo, tak, to będzie najlepsza, tak, to będzie najlepsza miniaturka na to, no. To będzie najlepsza miniaturka, dokładnie, zgadzam się, no, tak.
No to super, to dobrze. To chodźcie jeszcze
Tak, ja zrobię sobie tego miniaturkę na to.
tam usiądziemy w pokoju.
Czekaj, o! Ty, tu jest tata jest, o popatrz, ty, patrzcie, tutaj wypatrzyliśmy się w oknie jego taty. Dokładnie, patrz, jak on ma szarą bluzkę, chyba ma krótkie włosy. I co on nagrywa? Czemu on tam nagrywa? Kamerą czy telefonem? Tak, zobaczyliśmy w końcu, jak wygląda ich tata. Ale ja się dopatrzyłem szczegółów. Oh yeah!
Dobra, dziewczyny, to 6:30 jutro was odwiozę.
6:30 do tej godziny to ja jeszcze śpię. Ferie. Spałem. Do szkoły? No nie, jak do szkoły chodzę, to o 6:40.
Jedziecie autokarem i tak jak się Amelko
Jedziecie pociągiem i metrem i tak.
umawiałyśmy, tak?
A czy tutaj trwa, czy nie? To już się skończyło, dobra, czy to trwa 11 minut?
Zabierasz lekturę ze sobą.
Tak, jak jadę 8 godzin w jedną stronę i 8 godzin
O ja pier... 8 godzin, Jezu, hasło numer 4. Amelka z Hanią mają 8 godzin do jakiegoś obozu feryjnego? Tak? Hasło numer 4. Amelka z Hanią mają 8 km do obozu zimowego.
w drugą, to przeczytam z połowę książki.
Oby, oby. Oby wam pogoda dopisała.
A nie, nagrali je! O! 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 A ja jestem w szoku, że ja jestem w szoku. Mhm. Halo, Kartus?
No, cześć kochanie. No jak tam? Jeździcie trochę na nartach?
Tak.
Widziałam zdjęcia, super.
Widziałem zdjęcia, zajebiste.
Naprawdę super. A powiedz mi, ile tam lektury już przeczytałaś?
O, w pustyni w puszczy. A, bo nie wzięła. Wartościowe bardzo.
O mamo, no trochę, jak jechałam.
Bo to chyba gruba książka. Wiesz, to bardzo dziwne, bo książkę zostawiłaś w domu.
<laughs> Hasło numer 5. Amelka z jej genialnym planem, zostawieniem lektury w domu nie pykła. I zobaczyła to mama. Ogółem lektura w pustyni w puszczy czytałem i zarąbista była, wręcz oglądałem film, to było tak zajebista lektura, że znaczy, ja jej nie czytałem, ja się nie ale oglądałem. Ale no, czyli to było hasło piąte, tak. Nie chcę mi go, to bardzo długie było.
Wiesz, jak to się stało?
Nie.
No z pośpiechu, mamo, wiesz, no, presja ta czasu, wstawanie o 4:30 i w ogóle.
2 tygodnie chorowania, 2 tygodnie ferii.
Czekaj, matematyka z plusa, miałem tą książkę. Spotkanie z taka nie miałem. Plus biologię miałem. Co to jest? A to historia. A nowe słowa. Miałem też tą książkę. Chemię też miałem. Tak, dobrze, ciekawie.
Ambitnie.
To prawie miesiąc poza szkołą. Było super, ale się nazbierało. Do nadrobienia mam 2 sprawdziany i 4 kartkówki. I to wszystko
A no tak, bo przecież nie może być więcej niż 3 sprawdziany w tygodniu. Kartkówki może być nie wiadomo ile.
w pierwszym tygodniu po feriach. Nie, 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 nie.
No ja tak mówiłem kiedyś. <laughs> Ja tak mówiłem, ja tak raz mówiłem, ja raz mówiłem, bo ja miałem taki moment w życiu, że tak mówiłem. Mhm.
Nie.
Takie nie, nie, ja tak mówiłem. No niestety.
Ferie są stanowczo za krótkie.
Jakby mogę z tym polemizować, mogę się z tym zgodzić. Hasło numer 6. Hania mówi, że ferie są za krótkie. I jest w tym dość prawdy.
Nie, ja mam tego dość.
A ja idę się wysrać. Znaczy, <laughs> nie idę teraz, ale... Czyli dobrze wiesz, że jak już nagrywać film, to o 10 w niedzielę.
Ferie są po to, żeby odpoczywać, a nie żeby
O, dokładnie.
zakuwać.
Ej, ja się tutaj mogę, ja tu się zgodzę z Hanią. Ja tu się z Hanią zgodzę. A co, jakaś kupna, czy co? Bo ja miałem jakąś taką starą lekturę, jakąś taką starą.
Nie, ferie są po to, żeby odpoczywać,
No i prawie druga osoba mówi dobrze, perfekcyjnie.
a nie czytać.
Ale nie wiem, jak później wpuści ma stronę. Ale napisałem do Hani, nie odpisałem mi nadal. Czuję się urażony. Napisałem do Hani, nie napisałem mi, czuję smutek. Gdzieś wziąłem piąt Amelki.
Jak tam ci idzie czytanie?
A jak tam ci idzie nauka?
Nawet nie pytaj.
Weź nie pytaj, weź się
No to co, idziemy grać?
Okej.
No nie, <laughs> nie, jeszcze zagrali w Harry'ego Pottera Legacy. Jaki wybrali team? O, żółtych wybrali. <laughs> Hasło numer 7. Hania wraz z Amelką grają w Harry Potter Dziedzictwo Hogwartu. No tego, żebym się nie spodziewał. Ja też to będę grał i może być z tego seria, tylko nie mam na tym na innym kanale. Jeszcze muszę spać tego kuzyna, ale ja też będę grał i może być z tego seria.
3, 2, 1. Koniec czasu, już
Czyli, czekaj, ale mam PS... Przepraszam! Oni mają PS5 czy oni mają PS4?
Co?
Godzinę grałaś, oddawaj.
Poczekaj, muszę tylko to skończyć.
Godzinę już grałaś, oddawaj.
Muszę tylko to skończyć.
Dawaj.
To jest PS5 czy PS4? Chyba PS5.
A ty tak godzinę siedzisz obok niej i czekasz, aż skończy grać, to nie możesz w tym czasie książki poczytać?
Ale ja już czytałam.
Kłamstwo, proszę bardzo.
No, czytała o dinozaurach.
No Kacperku, pokaż, jakie te nowe książki masz, pokaż.
O mój Boże. Dlaczego? No jeszcze reklamę mi dali, no perfekcyjnie, super.
Poznajemy dinozaury, Akademia Mądrego
Ale w końcu zmontowali to, że tak reklama, nie wiem, czy się było. Proszę bardzo, teraz proszę bardzo, teraz poznajemy dinozaury, proszę bardzo, proszę, hasło numer 8. Amelkę, a nie. Przez Amelkę i Kacpra poznajemy dinozaury. Bardzo to by wartościowe.
Dziecka. To co? Chcesz czytać o Diplodoku czy o tyranozaurze?
O tyle
Tyranozaura? Tyranozaura.
Dobrze. I wiesz co? Tutaj się tak elementy ruszają różne i tutaj ma taką szczękę. Ra! Dobra, idziemy dalej. Tup, tup, tup. Kto idzie? To polujący Tyranozaurus. Tyranozaurus potrafi
Mam nadzieję, że to nie zajmą filmu.
wyczuć zapach swojego posiłku
Myślałem, że swojego pierda. <laughs>
z daleka. Uwaga! Uwielbia łapać, tak mu tak się szczęka otwiera, łapać swoje ofiary zębami. I bardzo głośno ryczy. Ro! Idziemy dalej. Tyranozaurus jest wielki jak autobus, ma ogonogłowę. Bardzo lubi bawić się w chowanego. Kto ma ochotę? Chodź tutaj oczami tak ruszę, no poruszaj oczami tak.
Amelka, czytanie z bratem się nie liczy.
A ty, Haniu,
Powiem wam, że ta książka mnie tak urzekła. Po prostu zmieniła moje poglądy, zmieniło moje nastawienie do życia. Po prostu ta książka naprawdę... Jestem tej książki dumny, po prostu zmieniłem moje poglądy ta książka. A się zaraz ruszę.
czy wszystko zrobiłaś?
Oczywiście tak. Zrobiłem wszystko, nawet 2 razy.
Właściwie to miałaś 4 tygodnie ferii, bo dodatkowo 2 tygodnie byłaś chora i siedziałaś w
On to zajebiście.
Domu, więc zaległości gigantyczne.
Oj, mamo, ty mi zawsze musisz popsuć humor.
No co ja ci poradzę?
No co ja ci powiem, takie życie.
Hania,
I teraz ona będzie grała w tą grę, co nie?
zostało ci do egzaminu
Czekaj, marzec, kwiecień, maj, 4 miesiące.
marzec, kwiecień, maj. 3
A tam bo... <laughs> Pierdolę, o mój Boże. Nie, nie, ja powiedziałem, że wcale, co nie?
miesiące. To już naprawdę
Ale tutaj... Nie. Dobra, teraz powiem coś, co nikt się nie będzie spodziewał, co jakby tego nikt się nie będzie spodziewał. Ej, ja to powiem. Powiem tak, stwierdzam faktem, że jakby nie ma czego się bać, bo jakby stwierdzam, nie widząc jej, nie znając jej, stwierdzam, iż faktem, że ona potrafi się coś dobrze uczyć. Nie wiem, czy to z jakiegoś odcinka nie wynikło, ale stwierdzam faktem, że jakby nie ma czemu się stresować tego egzaminów, bo nie wiem, czy w tym roku nie będzie jeden z łatwiejszych egzaminów, gorzej maturą będzie, ale stwierdzam faktem, że ona się dosyć dobrze uczy, sama mówiła, jakie ma tam średnie, a, no, mówiła, jakie ma tam średnie. No to po jej średniej, no to stwierdzam, że ona dobrze się uczy, więc jakby nie ma czego jakby się, jakby można sobie trochę jakby pozwolić na czas wolny, bo i tak wiem, że jakby z odcinka tego poprzedniego trzeciego i tak ma jakby dość jakby ma dość jakby duże ambicje, więc jakby pod względem kontentu, a to już inna funkcja, ale jakby nie ma po co się stresować tym, bo jakby pośredniej, które mają, bo sami mówili, <clears throat> że pośrednie, które mają, no to jakby no pośrednie, które mają, to jakby nie ma czego się bać.
bardzo mało czasu.
Ta akta roli Bagiana. A ta sobie grać w PSK.
A ty, Amelko, ile przeczytałaś lektury? Ze zrozumieniem.
No, 1/5 albo 30%.
1/5 czy 30%? To w końcu ile?
No, chyba zaczęłam drugi rozdział.
Czyli jesteś na początku książki, zostało ci kilka dni do końca ferii, a ty jesteś w lesie, nie przeczytasz tej lektury.
W lesie, tak się mówi. Ale od tego są straszenia.
Może cię coś rozprasza.
Chyba nie.
Może telefon, może coś z tym zrobisz.
No dobrze, zrobię coś z telefonem.
No mam nadzieję.
Hania. Hania, tu jest sejf.
A tobie co odbiło?
Nie, nie zwariowałam. Muszę przeczytać lekturę do końca ferii, a przeszkadza mi w tym telefon, od którego nie mogę się odłączyć.
Amelka, ale wiesz, że to jest uzależnienie i to
Obstawiam, że tu go chyba zapomni, co nie? Jakby to jest pewne.
się leczy.
Wiem, ale mój sposób jest lepszy. Więc patrz, daję ci telefon, ty wymyślasz kod i chowasz go do skrzynki.
I tak zapomni hasła, więc ja wiem, że zapomni hasła.
Tylko zapamiętaj kod, bo jak mi tam telefon zostanie,
To cię ugatrupie.
to nie żyjesz. No.
O no nie, no i świetnie, kreatywnie.
No i po 2 godzinach czytania przyjdę, wezmę ten telefon, tak na 15 minut, później go nie no 20, no 20, później go odłożę i tak
Jaki zajebisty plan, kurwa.
do przeczytania książki, okej?
No dobra.
Hasło numer 8. Amelka chce schować telefon, by przeczytać dość dużo książki. Lecz wiem, że hasła Hania zapomni.
Jak tam chcesz?
A to jest iPhone chyba 14? Jest godzina 18.
Jesteś pewna?
No tak, dawaj to.
Nie wydaje mi się, że jesteś pewna.
O.
Dobra, to teraz
Ustaw kod jej urodzin, to będzie lepsze dla ciebie.
nie patrz, bo ustawiam
Ale dowiedziałem się, że Hania i Amelka mają we wrześniu urodziny, tak samo ja. Nice to meet you.
kod. Okej. Proszę bardzo, miłej lektury.
No i to będzie hakować konto. Ja też czytam książkę. A teraz okładki robisz? Wyjebała książkę jeszcze, proszę bardzo. No nie zgadza hasła.
Ale to był beznadziejny pomysł z tym telefonem.
No co ty nie powiesz?
Ale potrzebuję telefonu, żeby żyć! Nie!
Ja aż tak nie mam. <laughs> Znaczy, telefon to jest jakby urządzenie, które jakby masz kontakt ze wszystkimi na Messengerze i w ogóle, więc jakby kara na telefon w tych czasach jest już jakby nieodpowiednia na ten czas. Jakby nie, bo jakby telefon czy na Messenger to jest po prostu Nie wiem, aplikacja, którą porozumiewa się z każdym, więc jakby telefon ci zabierze, to jest po prostu odcięcie się od świata, więc jakby ja też nie będę robił swojemu dziecku kary na telefon, bo jakby, znaczy w późniejszym czasie, jak już będzie w wieku, nie wiem, 12-13 lat, to po prostu nie robił kary na telefon, przecież wtedy gada z każdym, więc jakby hello there, bo dopiero jakby takie messengerowanie zaczyna się w roku, znaczy w roku, jak się dziecko ma takie 11 lat, czasem 9.
Dawaj mi kod do tego.
Melka, wiedziałam, że ten moment nadejdzie. Chociaż nie spodziewałam się, że to będzie tak szybko. Ale nieważne. I ty też wiedziałaś, że ten moment nadejdzie. Dlatego nagrałaś sobie filmik, pamiętasz? Proszę.
Wiem, że ci ciężko, ale musisz uwierzyć, że jesteś silna.
I co to za film, kurwa?
I że to wszystko dla twojego dobra. Teraz możesz porobić ze mną ćwiczenia oddechowe, a później wyjść na dwór i podziwiać piękno natury. No dobrze, to zaczynamy. Wdech, wydech,
Czemu nagra taki filmik? Wytyfy, co? Hasło numer 9. Amelka nagrała dość intrygujący, motywujący samą siebie film. <laughs> Hasło numer 9. Amelka nagrała dość intrygujący, samo siebie motywujący film.
wdech,
Tylko nie kumam, po co nagrałaś to z takim dziwnym filtrem.
wydech, wdech, wydech.
Żeby było zabawniej. Już mi przeszło.
Widzisz, wszystko będzie dobrze. Tak jak postanowiłaś. Przeczytaj sobie kilka rozdziałów pustyni i w puszczy i wtedy będziesz mogła z powrotem dostać swój telefon.
Czytaj pół książki.
Mhm.
Ej, siostra zmotywowała.
To był twój pomysł.
Wiem, wiem i uważam, że to był zły pomysł. Nie złapiecie mnie!
Amelka!
No i zajebali telefon.
A! Nic mi nie jest!
Uzależnienie. Oj, Amelka, Amelka, po co tak walczyć? Przeczytaj te rozdziały i będziesz miała święty spokój.
Mam dosyć, otwieraj mi to.
Dobra, dobra.
Już.
I zapomnij hasła.
Chwila, chwila.
No mówiłem, zapomnij hasła, no mówiłem, no!
Może to było inaczej? Może... Nie patrz się! Nie patrz na kod!
Co z tego nie patrz się, masz mi oddać mój telefon.
Nie, to też nie tak.
<laughs> Ja Boże, nie, no mówię, że tak będzie.
Hania.
Znaczy ja wiem, że to jest granie aktorskie, no ale ja mówię, że tak to będzie.
No co? Czekaj, muszę pomyśleć.
No jak coś, jak to jest, jak się ma krótką pamięć, nie? Najlepiej trzeba było zapisać na kartce sobie ten hasło. Hasło numer 10. Amelka zapomniała hasła do sejfu, którym zamknęła telefon Amelki. Hasło numer 10. Hania zapomniała hasła do sejfu, gdzie jest telefon Amelki.
Może...
Hania! Oddaj mi mój telefon już!
Proszę?
Otwórz mi to.
Ale nie... Jakbyś to... Nie, przecież jeszcze
Otwórz mi to!
A to się wkurwiła.
bardziej pogarszasz sprawę. Ups, zablokowała się. A wam jak minęły ferie? Bo u nas najpierw było
Czemu? Czekaj, czekaj, czemu dali tu Amelka, a tu dali Hanię? To coś nie wyszło im.
Mhm.
spoko, jeździliśmy sobie na nartach, później też było spoko, bo dużo grałyśmy i oglądałyśmy, ale jednak trzeba było się trochę pouczyć.
No, a ja czytam. Choć mało przeczytam. O, a tak w ogóle to pamiętajcie o naszych Instagramach.
No poprawili w końcu, gratuluję.
Wbijajcie tam. No i tak jak możecie zauważyć, mamy informację już na naszym kanale na YouTubie, że co niedzielę o 9:00 będziemy publikować filmy.
A, dobra, czyli muszę tutaj po 10.
Tak, i będziemy w niedzielę czekać na was na czacie i będziecie mogli nam zadawać pytania.
No i zajebiście, będziemy gadać sobie na czacie, dokładnie tak.
A my postaramy się na nie odpowiedzieć. To pa, pa!
Pa!
Żegnam, właśnie skomentowaliśmy kolejny odcinek Zabawkowicza. Dowiedzieliśmy się, że oni swoją w niedzielę o 9, czyli film był tak, w sobotę nagrałem naszą genialną serię, w niedzielę nagrywam Zabawkowicza, w poniedziałek nagrywam piłkarzy. Dokładnie tak. Mam nadzieję, że się spodobał. Pierwszy nagrałem odcinek po premierą, bo nawet nie wiedziałem, że o tym godzinie nagrywam filmy. Po 9. Jak się wam film spodobał, mi się spodobał, strzelcie łapeczkę w górę. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Bye!